Na konferencji po meczu Stal Pelikan, wynik jeden do jednego. Witam serdecznie dobrze znanego, lubianego w Stalowej Woli trenera Pelikana Grzegorza Wesołowskiego, byłego szkoleniowca Stalówki. Witam Pawła Wtorka serdecznie, naszego trenera. Witam dziennikarzy. Panie trenerze, bardzo proszę o krótkie podsumowanie spotkania.
Dzień dobry, witam wszystkich. Zawsze tu się miło wraca do, do Stalowej. Ja spodziewałem się takiego meczu, że już mieliśmy nauczkę, czyli doświadczenie z, poprzedniej, z poprzedniego meczu, gdzie tu w maju przegraliśmy jeden zero, po identycznym spotkaniu. I, i wiedziałem, że tu będzie bardzo ciężko, będzie bardzo gorąco. I, i trochę żałuję, bo wypuściliśmy zwycięstwo z rąk. I nie wiem, czy ta czy zdobyta bramka podziałała w ten sposób, że byliśmy już pewni tego, bo do tego czasu drużyna gospodarzy, to jest taka moja subiektywna ocena, że, że nie stworzyła sobie takiej stuprocentowej sytuacji. Były wrzutki, były bardzo agresywne wejścia zawodników, ale to zawsze gdzieś tam w miarę nasi obrońcy zażegnywali. Natomiast na koniec, po zdobyciu wyrównania, no to już mogło być wszystko, mogliśmy to nawet wysoko przegrać. Także, także myślę, że z przebiegu spotkania remis taki jest sprawiedliwy. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Wesołowskiemu. Bardzo proszę trenera Wtorka o to samo.
No, zgadzam się tu ze słowami trenera, że najsprawiedliwszym wynikiem jest, jest remis. I tak jak trener mówił, przypominał ten mecz, mecz wiosenny. Nie możemy zagrać dwóch czterdziestu pięciu minut na jednakowym poziomie. Druga połowa była zdecydowanie lepsza niż pierwsza. Tu jest, tu jest nasz problem. Ale jeżeli meczu nie można wygrać, to dobrze, że zremisowaliśmy, bo tak samo mogliśmy ten mecz przegrać i dzięki chłopakom za walkę do końca. I myślę, że mimo wszystko Pelikan, mimo falstartu w rozgrywkach, będzie się piął w górę tabeli, bo to jest drużyna mimo wszystko bardzo mocna personalnie i na pewno włączy się jeszcze w walkę o awans. Brakowało dwóch najwartościowszych chyba zawodników, jednych z bardziej wartościowych w drużynie Pelikana, także, także szkoda, że nie wykorzystaliśmy może tej, może tej meczowej słabości właśnie Pelikana, ale tak jak trener powiedział, najsprawiedliwszym wynikiem tego meczu jest remis. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Wtorkowi. Bardzo proszę o pytania.
Czy można tak powiedzieć, że mecz się zaczął naprawdę w osiemdziesiątej drugiej minucie dla widza?
No nie?
Dla widza, no nie, tak obydwaj trenerzy. Czy, no, no mało było tak dla kibica, nie?
Tak, myślę, że tak, myślę, że tak. Bo ja przede wszystkim ja tutaj spodziewałem się, że, że, że drużyna Stalowej podejdzie bardzo wysoko i agresywnie, to widać było i przyjęliśmy taki sam sposób grania. Może to nie było piękne dla, dla widza, ale było, dla nas przynajmniej było skuteczne. A, a tak jak Paweł powiedział, że <laughs> lepiej, lepiej zremisować niż, niż przegrać. No, to znaczy, no, wiadomo, że to jest, to jest taka oczywista sprawa, ale, ale rzeczywiście dla widzów to mogło się tak, te emocje się zaczęły dopiero po zdobyciu przez nas bramki. Wynik mógł być różny już na koniec.
Także gdyby trener Wesołowski nie wpuścił Pascala, to byłoby zero zero.
Ale przynajmniej dwie bramki padły.
Proszę bardzo, kolejne pytania.
To jeszcze mam pytanie o tą naszą bramkę, która padła, która zostanie uznana. Y, Są już jakieś takie pierwsze wrażenia sprawiedliwie, niesprawiedliwie?
No ciężko oceniać, to trzeba zobaczyć w telewizji na spokojnie. Nie chcę tu nawet krytykować sędziego, bo, bo tak naprawdę nie widziałem tej sytuacji dokładnie i, i nie chcę tutaj jakiś osądzać pracę sędziego, także
Nie ma żalu.
fajnie jakby uznał bramkę, ale nie uznał, no to jest remis.
Proszę bardzo, kolejne pytania. Nie ma, dziękuję trenerom.